Witam na kanale Hardreset. W dzisiejszym poradniku pokażę Wam, jak ustawić tryb jasny bądź ciemny na telefonie Huawei Pura siedemdziesiąt Ultra. Więc żeby to zrobić, pierw oczywiście wchodzimy w ustawienia telefonu. Jak widać, ja już jestem w ustawieniach i następnie schodzimy do wyświetlacz i jasność, tak, czyli ustawienie, które znajduje się tutaj. Klikamy je i następnie, jak widać, mamy wiele opcji do wyboru, ale nas oczywiście najbardziej interesuje tryb ciemny. Jest oczywiście wyłączony domyślnie, a żeby go włączyć, wystarczy kliknąć tutaj i oczywiście włączyć opcję, żeby był włączony poprzez albo jakiś harmonogram, albo przez cały dzień. Dziękuję za oglądanie i zapraszam do następnych, pro-, yy, do następnych poradników na kanale.